Indywidualnego rajdowego mistrza Polski. Historia lubi się powtarzać. W tym roku także dojdzie do pojedynku między tymi dwoma zawodnikami. Tylko stawka będzie nieco mniejsza. Tym razem Kulig i Gryczyński będą walczyć o tytuł pierwszego wicemistrza. Kulig wystartuje oczywiście Fordem Escortem W R C, a na prawym fotelu zasiądzie Jarosław Baran. Tym samym zamknął pierwszy rok startów tym samochodem. Robert Gryczyński wraz z Tadeuszem Burkackim pojadą Toyotą Corollą W R C, którą ścigają się od dwóch sezonów. Rajd karkonoski nie jest łatwym rajdem. Pierwszego dnia rozgrywana jest pętla asfaltowa zlokalizowana na bardzo krętych fragmentach dróg. Na drugi dzień przygotowano trasę na nawierzchniach szutrowych, na których trzeba się będzie wykazać nie lada umiejętnościami. Dodatkowym utrudnieniem będzie na pewno pogoda, wszak to początek października. Oprócz walki o drugie miejsce odbędzie się walka o miejsce ósme w klasyfikacji generalnej, które premiowane jest awansem na listę priorytetową P Z M O T, a walczyć będą Tomasz Puchar i Wiesław Stec. Ważna informacja dla kibiców. Otóż w odróżnieniu od innych eliminacji rajd karkonoski rozgrywany jest w sobotę i niedzielę, a nie w piątek i sobotę. A tych, którzy się nie wybiorą do Jeleniej Góry, zapraszamy przed telewizory dwunastego października, kiedy to nasz program w całości wypełni relacja z ostatniej eliminacji Mistrzostw Polski. A tak cieszył się w ubiegłym roku Janusz Kulig. A jak będzie w tym roku?
Na tym rajdzie na rajdzie Petrol Velenje startuję po raz drugi, po raz pierwszy z Jarkiem. Bardzo się z tego powodu cieszę. No cóż, co prawda trasa tego rajdu niewiele przypomina tą, którą jeździłem w ubiegłym roku. Natomiast ciągle jest bardzo trudna. Wydaje mi się, że w tym roku jeszcze bardziej trudna, jest bardzo ciasno, bardzo wąsko. Organizator tym razem e, zafundował nam odcinki mieszane, to jest asfaltowo-szutrowe. Także takie odcinki będziemy jechać na, na oponach gładkich typu slick, co nie powoduje zbyt dużej przyczepności, szczególnie na tych partiach szutrowych. Nie są to łączniki krótkie, bo czasami bywa to sześć kilometrów, także mam nadzieję, że atrakcji będzie dużo.
Jak oceniasz konkurencję?
Eee, zobaczymy, jakie poczyniła postępy. W ubiegłym roku udało nam się z nimi, z nimi wygrać. W tym roku jest jeszcze jedno nowe nazwisko tutaj, Popowicz, który startuje Subaru Imprezą. Zobaczymy. No, dla nas przede wszystkim ważne jest osiągnięcie mety w tym rajdzie, jako że prowadzimy ex aequo z Czechem Trojanem eliminację Mistrzostw Europy Centralnej. Wystarczy nam być na mecie, po prostu musimy zdobyć kilka punktów, aby, aby przeskoczyć go i, i dla nas najważniejsza jest meta. Aczkolwiek nie ukrywam, że jeżeli będzie taka możliwość, to chętnie pokusimy się o również zwycięstwo tego rajdu.
Janusz Kulig postanowił w tym roku obronić tytuł mistrza Europy strefy centralnej. Zaczął bardzo dobrze, zajmując drugie miejsce w naszym rajdzie zimowym. Potem zwyciężył w czeskim rajdzie Barum i teraz wystarczyło postawić tylko kropkę nad i i zdobyć kilka punktów na rajdzie Velenje. W ubiegłym roku, jadąc ze Słowakiem Emilem Horniaczkiem, bez większych problemów wygrał ten rajd. A jak było w tym roku, za chwilę się dowiemy. Z numerem pierwszym na trasę liczącą sześćset dziesięć kilometrów wystartowała miejscowa załoga, mistrzowie Słowenii Tomasz Jemc i Matiasz Koroszak w starszym modelu Escorta Cosworth. Oni w ubiegłym roku walczyli o zwycięstwo z naszą załogą. Kulig i Baran na pierwszym odcinku okazali się najlepszą załogą, ale już pod koniec drugiego O S-u zaczęły się problemy z autem. Trzeci i czwarty odcinek przegrali w stosunku do siebie o ponad trzydzieści sekund. W serwisie trwały gorączkowe poszukiwania przyczyny. Podejrzenie padło na centralny mechanizm różnicowy. Auto sprawiało wrażenie, że jedzie bez jednej półosi. Tymczasem znakomicie spisywali się Darko Perian i Miran Kacin w Volkswagenie Golfie. Dobrze znający te trasy od początku przystąpili do ataku. Prowadzili w rajdzie przez większą część pierwszego etapu, ale na koniec spadli na drugie miejsce. A na pierwszym miejscu usadowiła się ta załoga: Boris Popowicz i Miro Vene w starszym modelu Subaru Imprezy pięć pięć pięć, choć nie przyszło im to łatwo. Nieco gorzej niż się spodziewano wypadła załoga Andrzej Jereb i Winko Poloncic w Ibizie Kit Car. Wyraźnie przegrywali z białym Golfem. W grupie N początkowo prowadzili Wojko Podobnik i Matiasz Praznik, ale ich Proton Pert nie dotrwał do końca pierwszego etapu. Brytyjczycy Mike Pattison i Nestor Anthony startują raczej hobbystycznie, niemniej A-grupowy Ford zobowiązuje i chcąc nie chcąc w rajdzie zajmowali szóste miejsce.
Nieźle spisywał się Chorwat Miko Rajsic w Lancerze Evo sześć, ale zdarzały mu się nieduże wpadki. Niestety diagnoza naszego serwisu okazała się słuszna. Kulig i Baran musieli się wycofać z rajdu.
Niestety przejechaliśmy tylko cztery odcinki specjalne. Samochód nasz uległ awarii i nie jesteśmy w stanie dalej kontynuować jazdę. W zasadzie przejechałem tylko jeden odcinek specjalny sprawnym autem, pierwszy. Na drugim pod koniec już pojawiły się problemy. No i trzeci, czwarty to w zasadzie było toczenie się, a nie jazda. No, zepsuło się coś prawdopodobnie z, w dyfrze, bo, bo samochód nie przenosi napędów, nie przenosi mocy przede wszystkim silnika na koła.
Mimo znakomitej jazdy Darko Pelian niestety nie dojechał do mety rajdu z powodu awarii samochodu na przedostatnim O S-ie. Również Andrzej Jereb nie miał okazji wjechać na rampę na mecie, także zawiodło auto. Miko Rajsic po wielu przygodach ostatecznie także musiał spasować tuż przed samą metą. A w grupie N świetnie spisał się Nenad Loncaric, który bez większych problemów poradził sobie z konkurentami. Mike Pattison przejechał nieco więcej kilometrów niż inni, ale zajął bardzo dobre trzecie miejsce. Drugi był Tomasz Jemc, a w rajdzie dzięki równej jeździe zwyciężył Boris Popowicz.
Czterech zawodników: Janusz Kulig.